Do zadania będzie potrzebny układ okresowy. Mamy obliczyć masę cząsteczkową glicyloglicyny. Przypominam, że glicyloglicyna, inaczej nazywana kwasem aminooctowym lub kwasem aminoetanowym, powstawała w wyniku kondensacji dwóch aminokwasów, dwóch glicyn. Tłumaczyłem to w moim filmiku z aminokwasów. Tutaj jeszcze raz Wam przedstawię tę reakcję. I już tutaj przekopiowałem wzór tej glicyloglicyny. Zapiszmy go sobie sumarycznie. Zapis sumaryczny po prostu przedstawia nam bez żadnych wiązań, bez niczego, po prostu sumaryczną liczbę atomów w tym związku. No to liczymy. Węgli mamy raz, 2, 3, 4, czyli będzie C4. Następnie wodory. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli H8. Następnie azoty. Raz, 2, czyli N2 i na końcu tleny. Raz, 2, 3 tleny, czyli C4H8N2O3. Następnie liczymy masę cząsteczkową. Tutaj już nam się przyda układ okresowy. Masa cząsteczkowa w układzie okresowym jest zapisana pod nazwą masa atomowa. Masę cząsteczkową podajemy w unitach, czyli masa cząsteczkowa to jest po prostu zbiór mas atomowych. No to piszemy. Mamy 4 węgle, więc będą 4 razy masa cząsteczkowa jednego węgla, to jest 4 razy masa cząsteczkowa węgla to jest 12 unitów, 4 razy 12 to jest 48 unitów. Następnie mamy 8 wodorów, więc będzie 8 razy masa cząsteczkowa wodoru, czyli 8 wodorów razy wodór ma masę cząsteczkową 1 unit. Przypominam, że masę cząsteczkową zaokrąglamy do liczb całkowitych, czyli to jest 8 unitów. Następnie mamy 2 azoty, czyli będzie 2 razy masa cząsteczkowa azotu, to jest 2 razy. Azot ma 14 unitów, czyli to jest 28 unitów. I następnie tlen. Mamy 3 tleny razy masa cząsteczkowa tlenu, to jest 3 razy 16 unitów, a 3 razy 16 to jest 48 unitów. Po zsumowaniu wszystkich mas, masa cząsteczkowa tego związku to jest 48 plus 8 plus 28 plus 48 i to nam daje 132 unity. I taką masę cząsteczkową ma glicyloglicyna.